Artykuł powstał dzięki Wam głównie ze składek z Patronite. Cześć, witaj, z Wojtek. Dzisiaj druga część a, artykułu o okrętach bitewnych. Tak, okrętach bitewnych. Nie zesrajcie się tam w komentarzach. Jakiś elektryk mi tutaj pisze. Okręty to tylko bitewne, więc okręt bitewny to okręt bitewny, a nie bitewny to spa... A, jaj, daj, dajcie spokój. No więc lećmy z tematem okręt bitewny, klasy zwycięstwo. Podejrzewa się, że o potężny okręt bitewny imperialnej marynarki wojennej Klasy Zwycięstwo jest zmodyfikowanym okrętem klasy Zemsta. Pod względem budowy wewnętrznej, klasa Zwycięstwo bardzo przypomina klasę Zemsta. Możliwe, że projekt ten jest efektem przeszczepienia systemów uzbrojenia LANC na wzór tej u klasy Zemsta, co miało na celu powtórzenie sukcesu okrętu bitewnego klasy Apokalips poprzez zastąpienie bocznych baterii makrobaterii i dziobowych wyrzutni torpedowych bateriami LANC i działami NOWA. Kapłani Marsa. Odrzucają wszystkie prośby historyków imperialnej marynarki wojennej o dostęp a, do ich zapisów, więc pochodzenie tej klasy pozostaje niejasne, choć wiadomo, że jeden z okrętów tej klasy, zdobywca, szczególnie wyróżnił się podczas wielkiej Krucjaty pod koniec XX tysiąclecia, która miała przynieść światło imperatora do galaktyki po zakończeniu wieku walk. Gdy flota roju Behemoth, pierwsza większa flota roju Tyranidów, napotkała imperium ludzki Lu... ludzi. Ludźki, ludzi. W 745 roku 41. milenium cztery e, okręty bitewne klasy Wiktor jako pierwsze stawiały czoła zagrożeniu ze strony Wielkiego Pożeracza. E, ich nazwy to Zwycięstwo, Argus, Zdobywca i Młot Skaro. Jakie są znane okręty tej klasy, klasy Zwycięstwo, Zdobywca właśnie. Jeden z czterech statków tej klasy, które stawiały czoła zagrożeniu ze strony Tyranidów w postaci floty Rui Behemoth podczas pierwszej wojny Tyranidów w 745 roku 41 milenium. Zdobywca miał długi, dumny rodowód sięgający ponad 10 tysięcy lat wstecz, szczególnie wyróżniając się podczas Wielkiej Krucjaty, która miała przenieść światło, przynieść światło Imperatora do Galaktyki po zakończeniu wieku walk. Zdobywca dowodził e, ery walk, e, zdobywca dowodził imperialną flotą ekspedycyjną która oczyściła system z dewiantów zanieczyszczających ówczesne segmentum Tempestus. Kolejnym statkiem jest Młot Skaro, jeden z czterech statków tej klasy, które stawiały czoła tyrańskiemu zagrożeniu ze strony floty roju Behemoth podczas pierwszej wojny tyranidów w 745 roku. Hammer of Skaro, czyli Młot Skaro, został przebudowany z torpedami dziobowymi zamiast nowa kanon, po tym jak został poważnie uszkodzony podczas taranowania statku orków. E, Ganji Drinka w bitwie o Lexus. Kolejną pozycją jest Trybuna. Narodziły się, e, trybuna narodziła się w orbitalnych stoczniach Invit kilka lat po przybyciu Imperatora, kiedy to technicy Invit zbudowali 10 barek bojowych w hołdzie Imperatorowi i na cześć Rogaladorna, który dowodził siódmym Legionem. Trybuna i jej dziewięć siostrzanych okrętów były wariantami klasy zwycięstwo i wszystkie nosiły ślady rzemiosła zbrojeniowego, i mentalności inwitów, wplecione w ich strukturę, mocno uzbrojone i opancerzone, były okrętami stworzonymi do zadawania i przyjmowania obrażeń w gęstej linii walki, a ich, ich projekt i precyzyjna konfiguracja zostały dopracowane przez dziesięciolecia doświadczeń legionów w walce w próżni, a system komunikacji i dowodzenia zostały wplecione w jego strukturę i wskazywały na zamiar. By trybuna i jej siostry przewodziły imperialnym pięściom w ich późniejszych podbojach. Trybuna służyła jako okręt flagowy kapitana Aleksisa Poluksa podczas bitwy o fal. Została zniszczona w walce z barką bojową żelaznych wojowników Kontradorem, w samym punkcie kulminacyjnym niszczycielskiej konfrontacji flot. Trybunie przypisuje się udział w ponad 300 dużych starciach floty i niezliczonych mniejszych starciach na przestrzeni ponad 100 lat wojny. Długa i chwalebna służba trybuny dobiegła końca. Gdyby kapitan Pollux został zmuszony do desperackiego poświęcenia i by uciec przed atakiem żelaznych wojowników na fal z jak największą liczbą astartes z imperialnych pięści i załogi, wciągając potężnego kontradora w akcję abordażową, abordażową w której trybunie zagrażali mściwi synowie Perturabo, Pollux poprowadził własną wyprawę. Setki jego wojowników przeszły na kontradora, by przejąć go w całości, podczas gdy trybuna była niszczona. Jeszcze zanim kontrador został zdobyty, mechanicy pozostawieni na pokładzie Trybuny wykonali ostatnie polecenie Mistrza Floty, przeciążając reaktory plazmowe, niszcząc siebie i odważnych obrońców, którzy pozostali, by opóźnić setki żelaznych wojowników. Choć była to straszliwa strata, ofiara Trybuny pozwoliła uciec tysiącom, by mogli służyć swojemu prymarsze i imperatorowi jeszcze jeden dzień, dodając kluczową liczbę sił do obrony terry. Kolejnym rodzajem okrętu, kolejną klasą Okrętów bitewnych jest klasa Apokalipsa. To rzadki, niezwy, ale niezwykle potężny okręt. Klasa Apokalips nie jest już produkowana w stoczniach na światach kuźnia Adeptus Mechanicus ze względu na starzejącą się konstrukcję i utratę specyfikacji technicznych na przestrzeni tysiącleci. Apokalipsa to starożytny projekt, o którym powszechnie uważa się, że był prekursorem okrętu bitewnego klasy Zemsta. Tysiące lat temu doskonałe technologie użyce, użyte do budowy wielu wieżyczek lanc na apokalipsie zostały już prawie zapomniane, więc niewielkiej liczby sprawnych, e, jeszcze sprawnych nigdy nie uda się zastąpić. Strata choćby jednego zawsze będzie mocno, mocno odczuwalna. Strategowie marynarki wysnuli teorię, że statek został specjalnie stworzony, aby przeciwdziałać stale rosnącej liczbie okrętów bitewnych i wielkich krążowników, które przewodziły flotom łupieszczym chaosu. W tym obowiązku Apokalipsa dowiodła, że jest wszystkim, czego mogła sobie życzyć flota imperialna. Jej najbardziej charakterystyczną cechą są rzędy przerażających, przerażającego uzbrojenia lanc umieszczone wzdłuż burty Apokalipsy. Zauważono, że są one w pełni zdolne do pracy w znacznie szerszych zakresach dzięki procesowi inżynieryjnemu, który znacznie zwiększa możliwości nośne ich głównych przekaźników mocy. Jednak same przewody szynowe stają się notorycznie zawodne gdy pracują pod aż takim obciążeniem, a ich wysoki pobór mocy może łatwo spowodować, że, e, zacząć, że m, może pobierać energię przeznaczoną dla głównych napędów statku, powodując spowolnienie apokalipsy w środku bitwy. Tak więc prawie wszystkie istniejące okręty e, ograniczają uzbrojenie e, lanc do średniego zasięgu, tak długo jak sytuacja nie pozwala na zbędne ryzyko. Większość flot segmentu ma co najmniej kilka statków. Klasy Apokalipsa, które wciąż są w stanie bojowym, chociaż ich liczba stopniowo, maleje. Okręty, które obecnie służą imperialnej marynarce wojennej, albo są w służbie od czasu ich zbudowania, albo zostały odzyskane jako kosmiczne wraki i zmodernizowane z powrotem do stanu używalności, żeby kontynuować walkę o lepsze jutro imperium. Klasa Apokalipsa to jednostka godna tego tytułu, mając wystarczającą siłę ognia, aby rywalizować z okrętem klasy zemsta. Jest to statek bardzo pożądany we wszystkich flotach segmentu, szczególnie tych, które stawiają czoła najbardziej zaciekłej walce kosmicznej. Siła ognia, jaką wnoszą do bitwy, jest rozkoszą dla każdego admirała, ale technologia jest tak stara, że niewielu może ją obsługiwać, a jeszcze mniej jest w stanie ją utrzymać. Te niedociągnięcia oznaczają, że z powodu braku wiedzy i technologii do odtworzenia tych okrętów, klasa Apokalipsa jest cennym klejnotem imperialnej marynarki wojennej, a utrata któregokolwiek z nich jest głęboko odczuwalna w całej marynarce. A także przez Adeptus Mechanicus, którzy czczą starożytną technologię okrętu pitewnego jako szczególnie świętą dla Boga maszyny. Poświęcenie tych statków jest rzadkie. Więc zapisy bitew apokalipsy stają się legendarne, a statki takie jak Jego Wola i Tryumf wykonują imponujące rekordy wojenne, które są pamiętane i opowiadane w całym Imperium Człowieka w niezliczonych kampaniach z jednego końca galaktyki do drugiej. Jednak, pomimo że imperialni admirałowie i kapitanowie jednakowo cenili te relikwie i utrzymywali je w znakomitym stanie bojowym, ich liczba nadal maleje a pewnego dnia ostatni z tych bastionów nadziei upadnie. Klasa Apokalipsa to prawdziwie starożytna klasa ludzkich statków kosmicznych, która o tysiąc lat wyprzedza bardziej powszechny okręt e, klasy Zemsta. To datuje projekt na około 30 tysiąclecie, najprawdopodobniej w pierwszych dniach Wielkiej Krucjaty Imperatora. Tajemne technologie użyte do jego budowy zostały utracone przez tysiąclecia, odkąd zostały po raz pierwszy wprowadzone. Niemniej jednak technologia pozostaje taka sama jak sama klasa statków, ale klasa Apokalipsa jest zbyt cenna i zbyt złożona, aby po prostu przeprowadzić inżynierię wsteczną. Z niewielkiej wiedzy na temat statku, jaką zdobyli obecnie tych kapłani, najważniejsza jest umiejętność sprawnej obsługi statku, dzięki czemu nadal może on uczestniczyć w obronie ludzkości. Ale dokładne szczegóły jego budowy są nadal, nadal nieznane. Poza oczywistością, klasa Apokalipsa nadal pozostaje tajemnicą dla imperialnej marynarki. Jadeptus mechanicus Apokalipsa ma skromne rozmiary jak na okręt bitewny, ponieważ najpowszechniejsze okręty imperator i zemsta, są większe, jest również niższy od innych klas. Waleczność tego statku w widoczny sposób naśladuje tylko ułamek mocy klasy imperatora. Najbardziej godną uwagi cechą klasy Apokalipsa jest dziób, charakterystyczny opancerzony dziób Aquila, lśnina biało dzięki pancerzowi Zadamantium, zaprojektowanemu w celu ochrony statku podczas taranowania. Jednakże również chroni delikatną i potężną broń bombardującą działo Nowa. W przeciwieństwie do okrętów bitewnych klasy Imperator i Zemsta, klasa Apokalipsa nie ma wielkiego imperialnego złotego pomnika na szczycie swojego mostu. Klasa Imperatora ma anioła w płaszczu z mieczem i tarczą, a klasa Zemsta ma imperialną akwilę. Klasa Apokalipsa i jej siostrzana klasa, e, okręt bitewny klasy Oberon, nie posiadają tej ozdobnej cechy. Nie wiadomo dlaczego okręty tych klas były budowane bez takich ozdób. Klasy Imperator i Zemsta mają długie płetwy na lewej i prawej burcie głównych silników, ustawione pionowo z kilkoma dodatkowymi sterami strumieniowymi, wbudowanymi w nie, z trzecią pionową płetwą umieszczoną po środku między silnikami. Jednak nie jest tak w przypadku klasy Apokalipsa. Posiada ona centralną, pionową płetwę między silnikami. Ale boczne płetwy ogonowe są poziome, a nie pionowe, bez wbudowanych sterów strumieniowych. Dlaczego tak się dzieje, nie wie nawet najstarszy tych kapłan, ale okręt jest nadal tak powolny jak inne klasy, więc płetwy nie odgrywają żadnej roli w zwiększeniu manewrowości. Może to mieć związek z używaniem statku jako platformy do strzelania lancami a tym samym poprawioną stabilnością podczas poruszania się i skręcania. Jednak nikt nie może być pewien i nie ma szczegółowego zapisu budowy lub projektu okrętu bitewnego klasy Apokalipsa, który mógłby odnieść się do tych wszystkich teorii. Uzbrojenie. Uzbrojenie jest najbardziej imponującym aspektem tej klasy okrętu bitewnego. Szeregi baterii lancowych zapewniają właścicielowi stabilną, dokładną i zabójczą platformę ogniową, która może precyzyjnie ostrzeliwać wrogie okręty z dużej odległości. Wszystkie baterie Lance zamontowane są wzdłuż Burt Apokalipsy i mają imponujący zasięg. Mogą one wykorzystywać ogromne ilości energii do rażenia wrogich celów. Taka broń bez trudu rozszczepia wrogie eskortowce i może sparaliżować lub zniszczyć wrogie okręty wojenne jedną salwą. Jednak to, co czyni tę broń jeszcze bardziej niebezpieczną, to zaawansowane czujniki pozwalające na śledzenie i ostrzeliwanie okrętu oraz zdolność do modyfikowania przekaźników mocy wewnątrz okrętów w celu skierowania większej ilości energii do lanc. Zdolność ta znacznie zwiększa zasięg lanc do tego stopnia, że proces ten efektywnie podwaja ich zasięg. Statek i jego wewnętrzne funkcjonowanie są jednak bardzo delikatne i kiedy przewody macierzy lanc są przeprojektowywane w ten sposób, powoduje to niewyobrażalne obciążenie zdolności nośnych tych przekaźników. Przewody zasilające lance i inne sektory statku stały się na przestrzeni tysiącleci bardzo zawodne i, aby zapobiec całkowitej utracie zasilania broni, przekaźniki mocy zaczynają pozbawiać statek energii i muszą sięgać do głównych reaktorów plazmowych statku, aby utrzymać wszystko w ruchu. To sprawia, że i tak już powolny okręt bitewny staje się jeszcze bardziej ociężały, przez co ma jeszcze mniejsze szanse na zmianę kursu, co jest niebezpieczne w czasie bitwy. Dlatego też okręty klasy Apokalipsa zazwyczaj utrzymują swoje baterie lanc na takim zasięgu efektywnym, by nie uszkodzić okrętu ani jego zdolności bojowych. Klasa Apokalipsa posiada również bardzo daleki zasięg i całkiem pokaźną baterię uzbrojenia biegnącą wzdłuż grzbietowego kręgosłupa okrętu. Jest to częsty widok na wielu większych imperialnych okrętach, ale czyni tę klasę Znacznie bardziej elastyczną, dzięki wielu łukom ostrzału, zwiększonemu zasięgowi broni i możliwości atakowania mniejszych i słabszych celów, zwykłą bronią, bez marnowania potężnych promieni lans, które lepiej nadają się do cięższych celów. Na okręcie znajduje się również Działo Nowa. Części spotykane na krążownikach klasy Mars, Działo Nowa idealnie pasuje do roli Apokalipsy jako okrętu bitewnego, bombardującego. Działo jest masywne i zamontowane na dziobie okrętu, dzięki czemu napęd okrętu może lepiej zabezpieczyć e, go przed odrzutem podczas wystrzału. Po wystrzeleniu ogromny pocisk balistyczny zostaje wyrzucony przez potężny akcelerator masy w kierunku celu z prędkością bliską prędkości światła. I eksploduje w odległości ustalonej przez oficera taktycznego na pokładzie okrętu bitewnego przed wystrzeleniem. Uderzenie pocisku z działanowa jest w stanie zniszczyć prawie wszystkie eskortowce w danym obszarze przestrzeni i sparaliżować wrogie krążowniki i okręty. wieżyczki to ostatnia broń zamontowana na klasie Apokalipsy, o której warto wspomnieć. Służą one do ostatecznej obrony przed wrogimi myśliwcami i torpedami. Na statku znajdują się cztery wieżyczki zamontowane na skrzydłach tego okrętu. Tarcze pustki na statkach Imperium to, jak się można spodziewać, większe i przez to potężniejsze wersje e, niż te, które można znaleźć na Tytanach i innych naziemnych maszynach wojennych Imperium. Tarcze e, pustki są tworzone e, przez pojedynczy generator, który wytwarza wokół okrętu sferę opartej na energii osnowy, która chroni go przed bezpośrednim i pośrednim ostrzałem wroga, subtelnie zniekształcając lokalną czasoprzestrzeń wokół punktu uderzenia. Zapobiega to uszkodzeniom od broni energetycznej oraz faktycznym krytycznym uderzeniom strukturalnym statku. Mm. Silny i skoncentrowany ogień z broni kierowanej może przeciążyć generatory tarczy pustki, więc po pochłonięciu wystarczającej ilości ognia tarcza pustki się rozpadnie. Osłona regeneruje się kilka minut, zakładając, że statek nie zostanie ponownie zaatakowany, a kolejne ataki nie uszkodzą generatora osłon. Torpedy i pociski wystrzelone na bliskim dystansie. Przez myśliwce czy bombowce nie podlegają wpływowi tarczy pustki i mogą wyrządzić bezpośrednie szkody na statku, chyba że zostaną przechwycone przez wieżyczki. Klasa Apokalipsa posiada łącznie cztery generatory tarczy pustki. Okręt bitewny klasy Apokalipsa posiada podświetlne silniki napędu plazmowego do podróży kosmicznych oraz silniki warp do wejścia do immaterium, aby podróżować teoretycznie szybciej niż światło. Statek posiada również garstkę wyszkolonych psionicznych nawigatorów, którzy prowadzą statek zarówno w sferze materialnej, jak i niebezpiecznym alternatywnym wymiarze osnowy, wykorzystując oślepiające światło psioniczne Astronomikanu jako punkt odniesienia do pokonywania ogromnych odległości w przestrzeni. Wszystkie imperialne statki zdolne do podróży kosmicznych wyposażone są w napędy plazmowe, maszynownie imperialnych statków wypełnione są ogromnymi i bardzo delikatnymi cewkami plazmowymi, które przetwarzają energię i paliwo w plazmę, która jest następnie kierowana przez napędy silników i wyrzucana z tyłu okrętu wojennego, aby napędzać go do przodu. Cewki plazmowe są bardzo podatne na uszkodzenia, jeśli statek zostanie uszkodzony na tyle, że ogień z broni przebije cewki, przeciążą się one i płonąca biała plazma otoczy statek na chwilę przed jego eksplozją. Klasa Apokalipsa posiada również skomplikowany i niezwykle niebezpieczny napęd Warp, który pozwala statkowi otworzyć portal do osnowy i wejść w niego, by pokonywać niewyobrażalne odległości. Nie jest to pozbawione ryzyka, ponieważ wejście w osnowę pozostawia załogę na łasce nawigatora, który poprowadzi ich bezpiecznie przez niebezpieczeństwa osnowy, a chroni statek w, w osnowie co wiadomo pole Gelera chroni właśnie statek przed atakami istot z immaterium. Napęd Warp jest otoczony fizycznymi osłonami i religijnymi runami ochronnymi, ale w mało prawdopodobnym przypadku, gdy napęd zostanie trafiony ogniem z broni podczas pracy, imploduje on w kolosalnej kuli ognia, może do tego dojść nawet, gdy w pobliżu rodzi się nowa burza osnowy, która wsysa wszystkie otaczające go statki w określonym zasięgu do immaterium. Okręt bitewny klasy Apokalipsa jest najlepiej wykorzystywany w imperialnej marynarce wojennej do walki z dystansu, Baterie lance, lanc okrętu bitewnego mogą szybko pokonać większość statków znanych o imperium, zwłaszcza eskortowce, lekkie krążowniki i niektóre typy krążowników. Jeśli dla klasy Apokalips nie istnieje żadne inne realne zagrożenie, jest to najlepsza klasa do bezpośredniego atakowania wrogich okrętów, takich jak okręty bitewne, krążowniki na różnych dystansach. Lance mogą być skonfigurowane do prowadzenia ognia na duże odległości, ale to uszkadza silniki statku. Jak e, już tłumaczyłem wcześniej, jednak dzięki tej zmianie statek może niszczyć cele dalekiego zasięgu, gdy jest namierzony. Jeśli jednak sytuacja się powtórzy, Apokalipsa powinien zbliżyć się do celu i użyć baterii lanc na bliższym i bardziej śmiercionośnym dystansie, aby zapobiec rozproszeniu energii wystrzelonej lancy. Atakowanie wroga nie jest jednak pozbawione ryzyka, gdyż ten konkretny okręt bitewny nie różni się w tym przypadku od klasy Imperator, która polega na eskortowcach i myśliwcach, w celu zapewnienia ochrony, podczas gdy okręt klasy zemsta jest w stanie stawić czoła większości zagrożeń, dzięki ciągłej sile ognia ze swoich baterii broni. Klasa apokalipsa wymaga osłony eskortowców, aby upewnić się, że jednostka nie zostanie oskrzydlona. I nie będzie manewrowana, przez, wymanewrowywana przez mniejsze okręty wroga, które mogą odsłonić wrażliwy tył okrętu bitewnego i wykorzystać fakt, że jego uzbrojenie, choć obfite, nie zapewnia wystarczającej siły ognia, by zwalczać wszystkie zagrożenia z bliska. Jakie są godne uwagi? Okręty klasy Apokalipsa: Arica Dominus była i być może nadal jest reliktowym okrętem imperialnej marynarki wojennej, silnie związanym z dawnym sektorem Orfeusz. Okręt flagowy Lorda Tempestusa Hala Orfeusza, bezpośredniego potomka słynnej Rook Trader, um, wolny, wolnej handlarki Lady Arisi Orfeusz. Ten czcigodny okręt bitewny klasy Apokalipsa stał na czele krucjaty mrocznych marchi w 36. tysiącleciu, która dała początek sektorowi Orfeusza. Po formalnej ratyfikacji przez władze Tery Arika Dominus stała się okrętem flagowym floty Orfeusza, którą to pozycję zajmowała do 266 jednostki 999 roku 41 milenium i rozwiązania floty Orfeusza oraz samego sektora Orfeusza w wyniku wojny orfickiej ciężko uszkodzony przez nekrońskiego poszukiwacza klasy Dirch nie wiadomo czy Arica Dominus został uratowany po ciężkiej bitwie o Amarach Prime czy też został porzucony kolejnym okrętem jest książę Helbrecht był pierwszym imperialnym okrętem wojennym, który zareagował, gdy krążowniki rzeź, Anarchia i Vendetta zwróciły się ku chaosowi i zerwały. E, zerwał się z doku, e, książę się zerwał z doku, a następnie zaatakował stację 26A po buncie. Książę Helbrecht odepchnął mniejszą jednostkę, ale dopiero wtedy, gdy stacja pustynna doznała poważnych uszkodzeń. Farsider to kolejny okręt, trafił na służbę niesławnego lorda chaosu, Hurona Czarne Serce, Tyrana Badab. Czarnosercy podarował statek Kowalowi wojny Honsu, z żelaznych wojowników, po jego zwycięstwie jako mistrza w corocznym żniwie czaszek tuż przed inwazją Honsu na Ultramar w 854 1999 roku. Godfrey Magnificat służył podczas krucjaty światy, e, świata, e, światów e, Sabat, e, został zniszczony w 760. roku 41. milenium. Jego wola służył jako okręt flagowy admirała Parola podczas III wojny Armagedon. Jako okręt flagowy stał na czele większości działań floty toczonych w całym systemie Armagedon, ostatecznie przepadł, gdy został wciągnięty w osnowę wkrótce po desperackim staranowaniu i wejściu na pokład kosmicznego wraku Orków, który teleportował zielonoskórę posiłki na powierzchnię świata roju Armagedon. I Tryumf, to walczył w III wojnie Armagedon. Pierwotnie przydzielony do floty Armagedon w 951 roku 41 milenium służył jako okręt flagowy imperialnej floty obronnej pod dowództwem kapitana Honegera. Zebrał imponujące rekordy w walce z piratami i rabusiami, którzy nękali sektor Armagedon w tym czasie. I tyle jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek na temat okrętów bitewnych. E, tak, czepiajcie się. E, ja dziękuję wam bardzo za dzisiaj. A i co? Słyszymy się w następnym odcinku. Dzięki za uwagę, cześć. Wejdź na Patronite i wesprzyj projekt.